Przed Tobą trening autogenny Schultza, który uwolni Twoje ciało od napięć i sprawi, że będziesz wypoczęty i zrelaksowany. I gdy już będziesz gotów puścić napięcia i zrelaksować się, usiądź lub połóż się wygodnie i weź pierwszy głęboki wdech i rozgość się w tej przestrzeni. Mając nadal otwarte oczy, wykonaj kolejny głęboki i świadomy wdech i wydech. Spraw, aby Twoje ciało znalazło nie tylko wygodną pozycję, ale również stabilne podparcie. Takie podparcie, dzięki któremu będzie można w pełni się zrelaksować. W takiej pozycji Twoje ręce mogą swobodnie opaść. W takiej pozycji wraz z kolejnym głębokim i powolnym wdechem Twoje barki i kark mogą swobodnie opaść. Z kolejnym głębokim wdechem i wydechem Twoje nogi również mogą swobodnie opaść. Bardzo dobrze. I jeśli do tej pory Twoje powieki się jeszcze nie zamknęły, to właśnie teraz jest ten moment, kiedy czujesz, że stają się ciężkie i mają ochotę się zamknąć, a Ty im na to pozwalasz. Twoje ciężkie i zmęczone powieki właśnie się zamknęły, a Ty możesz mieć wrażenie, że wszystkie odgłosy wokół Ciebie cichną. Cała dotychczasowa rzeczywistość zamyka się, a został tylko mój głos. Tylko mój głos i muzyka. Tylko mój głos, muzyka i Twój oddech. Twój oddech, który staje się miarowy, rytmiczny. Oddech, który wprawia w rytm Twoją klatkę piersiową, która unosi się i opada swobodnie. Unosi się i opada. Wdech i wydech.
I wszystko poza tym ruchem jest bez znaczenia. Nie ma nic poza tym, tylko wdech, który daje Ci życiodajny tlen i zdrowie, oraz wydech, który oczyszcza i pozwala odejść dawnym napięciom. I z każdym kolejnym oddechem możesz, możesz mieć wrażenie, że zagłębiasz się w tą przestrzeń bezwładu, spokoju i relaksu jeszcze bardziej. I jeszcze bardziej. A gdy policzę od jednego do trzech, będziesz odczuwać to trzy razy mocniej. Jeden, dwa, trzy, już. Zanurzasz się w bezkresną krainę spokoju i rozluźnienia. A twoje ciało wypoczywa i relaksuje się. I zanurzając się jeszcze głębiej, przenosisz całą swoją uwagę na prawą stopę. A wraz z tą uwagą twoja prawa stopa staje się ciężka. Coraz bardziej ciężka. Tak jakby grawitacja zaczęła działać dwu, trzy, a może dziesięć razy mocniej. Twoja prawa stopa jest już tak ciężka, że nie możesz jej ruszyć. I nie chcesz jej ruszyć. Bardzo dobrze. A gdy twoja prawa stopa jest już tak bardzo ciężka, czujesz, że ten ciężar przenosi się również na twoją prawą łydkę i prawe kolano. Ciężar ze stopy rozlewa się na twoją prawą łydkę i prawe kolano, co sprawia, że twoja prawa łydka i prawe kolano stają się tak ciężkie, jak gdyby grawitacja działała tu kilkanaście razy mocniej. Twoja prawa łydka i twoje prawe kolano są tak ciężkie, że nie masz sił ich podnieść i nie chcesz ich podnieść. Bardzo dobrze. A ciężar przenosi się wyżej, na twoje prawe udo. Twoje prawe udo staje się ciężkie, bardzo ciężkie. Możesz mieć nawet wrażenie, że coś wciska go w podłoże. Twoje prawe udo staje się tak ciężkie, że nie możesz go unieść i nie chcesz go unieść.
A gdy twoje prawe udo jest tak ciężkie, jakby coś ogromnie ciężkiego wciskało go w podłoże, przenieś teraz swoją uwagę na lewą nogę. I zwróć uwagę na swoją lewą stopę. Twoja lewa stopa staje się ciężka. Pod wpływem silnej grawitacji twoja lewa stopa staje się tak ciężka, że nie jesteś w stanie jej podnieść. I nie chcesz jej podnieść. Bardzo dobrze. A teraz ten ciężar rozlewa się na twoją lewą łydkę i lewe kolano. Ciężar wnika w twoją lewą łydkę i lewe kolano, a ty czujesz, że twoja lewa łydka i lewe kolano są ciak, tak ciężkie, że nie jesteś w stanie ich podnieść. Nie chcesz ich podnieść. Bardzo dobrze. A teraz ciężar przenosi się wyżej, do twojego lewego uda. I twoje lewe udo zaczyna właśnie teraz odczuwać ciężar, jakby jakaś siła grawitacji zupełnie nieziemska zaczęła go wciągać, wciskać w podłoże. Twoje lewe udo jest tak ciężkie, że nie możesz go podnieść i nie chcesz go podnieść. Bardzo dobrze. A teraz zaczynasz odczuwać, jak dzięki temu ciężarowi twoje mięśnie i ścięgna obu nóg puszczają wszelkie napięcia. Twoje obie nogi mogą się rozluźnić. Czujesz, jak wszelkie napięcia opuszczają twoje stopy, łydki, kolana i uda. Jednocześnie czujesz, jak w miejsce dawnych napięć wchodzi niebywałe poczucie rozluźnienia. Twoje całe nogi są absolutnie rozluźnione. Pozwól im, aby jednocześnie odczuwając ciężar, doświadczały cudownego, błogiego odprężenia. I pomimo tego, że nie możesz ich unieść, to czujesz wręcz niebiańskie rozluźnienie.
I pozostając w delektowaniu się tym cudownym rozluźnieniem, czujesz, jak właśnie w tym momencie w twoje cudowne, ciężkie, odprężone nogi, począwszy od palców stóp dalej poprzez stopy, zaczyna wnikać ciepło. Takie przyjemne ciepło. A ciepło w połączeniu z ciężarem sprawia, że odprężenie staje się jeszcze bardziej intensywne. Odprężające, ciężkie ciepło przenosi się poprzez twoje pięty, kostki, łydki, kolana, uda, wyżej aż do twoich bioder i miednicy. I właśnie biodra i miednica w tym momencie stają się równie ciężkie jak i nogi. Twoje biodra i miednica stają się coraz bardziej ciężkie. Otulone ciepłym ciężarem mogą i one doznać niebiańskiego odprężenia. A tymczasem ty przenosisz swoją uwagę na swoją prawą dłoń i czujesz, że ona również zaczyna robić się coraz bardziej ciężka. Twoja prawa ręka jest już tak ciężka, że nie możesz jej unieść i nie chcesz jej unieść. Bardzo dobrze. A ciężar przenosi się wyżej, do twojego przedramienia i do twojego łokcia. Właśnie teraz czujesz, jak twoje prawe przedramię i łokieć zaczynają doświadczać cudownie ciężkiej grawitacji. Twoje prawe przedramię i łokieć są tak ciężkie, że nie możesz ich unieść i nie chcesz ich unieść. Bardzo dobrze. A wraz z twoją uwagą ciężar również rozchodzi się po twoim prawym ramieniu i prawym barku. I czujesz, jak w twoje prawe ramię i bark wlewa się tak duży ciężar, że nie możesz ruszyć ani prawym ramieniem, ani prawym barkiem. A im bardziej się rozlewa po twojej prawej kończynie ten cudowny ciężar, tym intensywniej ona doświadcza odprężenia. Niebiańskie odprężenie. Wszystkie mięśnie i ścięgna twojej prawej ręki właśnie teraz rozluźniają się jeszcze bardziej i jeszcze bardziej. Bardzo dobrze.
A teraz pozostając w odczuwaniu ciężaru Twojej prawej ręki, przenieś uwagę na swoją lewą dłoń i poczuj, jak i ona zaczyna być z każdą sekundą coraz bardziej ciężka. Twoja lewa dłoń jest już tak bardzo ciężka, że nie możesz jej unieść i nie chcesz jej unieść. A ciężar rozlewa się wyżej na Twoje lewe przedramię i Twój lewy łokieć. I właśnie w tym momencie ciężar wlewa się do Twojego lewego przedramienia i łokcia. Cudowny ciężar, cudowne rozluźnienie. I ten cudownie rozluźniający ciężar promieniuje teraz na Twoje lewe ramię i lewy bark, sprawiając, że z każdą sekundą Twoje lewe ramię i Twój lewy bark zaczynają być również cudownie ciężkie i cudownie odprężone. Twoje lewe ramię i lewy bark są tak ciężkie, że nie możesz ich unieść i nie chcesz ich unieść. Właśnie teraz masz wrażenie, że pozostając w odczuwaniu ciężaru, Twoje ścięgna i Twoje mięśnie Twojej lewej ręki są tak nieziemsko odprężone, że możesz mieć wrażenie, że nigdy wcześniej czegoś takiego nie doświadczałeś. I właśnie teraz od Twoich cudownie ciężkich bioder do Twoich obu dłoni wlewa się ciepło, które potęguje odczucie ciężaru odprężenia co najmniej trzy lub czterokrotnie. Wraz z przesuwaniem się ciepła wyżej Twoje dłonie doświadczają pełnego odprężenia. Pełne odprężenie zaczynasz odczuwać w swoich całych dłoniach, przedramionach, łokciach, ramionach i barkach. To jakby zapadać się w błogim ciężarze niosącym odprężenie. Twoje pięty, Twoje uda, Twoje dłonie, łokcie i barki, odczuwając ciepło, spoczywają swobodnie pod odprężającym, przyjemnym, obezwładniającym ciężarem. A Ty możesz przenieść teraz swoją uwagę na powietrze, które wchodzi i wychodzi z Twoich nozdrzy. Możesz swobodnie zauważyć, jak klatka piersiowa unosi się i opada w kierunku kręgosłupa.
A ty czujesz się coraz bardziej odprężony, świadomy życiodajnego oddechu, niosącego zdrowie i spokój, a usuwającego z klatki piersiowej wszystko to, co zbyteczne, wszystko to, co ci już nie służy. A twój brzuch porusza się rytmicznie wraz z oddechem. Każdy wdech i wydech pozwala mięśniom przylegającym do kręgosłupa odprężyć się jeszcze bardziej. A wraz z odprężeniem mięśni wzdłuż kręgosłupa i mięśni brzucha rozluźnia się cały tułów. Wszelkie napięcia opuszczają narządy wewnętrzne, które właśnie teraz zaczynają się rozluźniać. I właśnie teraz ciepło z rąk i z bioder zaczyna ogarniać powoli całe twoje ciało. Ciepło przenosi się poprzez twój splot słoneczny, wzdłuż mostka wyżej do klatki piersiowej. Ciepło przesuwa się w górę poprzez twoje gardło i kark, sprawiając, że ten obszar twojego ciała również doznaje niebywałego rozluźnienia. Wszelkie napięcia i blokady kiedyś tu umiejscowione zostają wręcz rozpuszczone, a w ich miejsce wpływa cudowne, niebiańskie rozluźnienie. Możesz mieć też wrażenie, że rozluźniające ciepło płynie od kości ogonowej aż po czaszkę, wzdłuż kręgosłupa. Rozluźnienie przenosi się na twoją szczękę, skórę wokół ust i nosa. Skóra pod oczami doświadcza wręcz bezwładnego odprężenia. Znikają wszelkie napięcia, wszelkie zmarszczki. Doświadczasz nieziemskiego rozluźnienia twarzy. A w tym rozluźnieniu twoje czoło jest przyjemnie chłodne. To tak jakby ktoś otworzył okno w cudowny, wiosenny poranek.
I przyjemny chłód odczuwalny jest aż do czubka głowy, co zapewnia Ci odczucie świeżości. A czując jednocześnie świeży chłód na czole i czubku głowy oraz rozluźniające ciepło w pozostałej części głowy, odnosisz wrażenie, że Twoja głowa w takim właśnie stanie może zupełnie odpocząć. Głowa może opaść zupełnie bezwładnie, pozwalając sobie na odczuwanie rozluźnienia jeszcze głębiej i jeszcze głębiej. A teraz powiedz proszę sugestię na głos lub w myślach. Powtarzaj za mną. Moje ciało jest cudownie rozluźnione. Doświadczam swobodnego przepływu jasnozłotej energii poprzez całe moje ciało, a szczególnie wzdłuż kręgosłupa, aż po czubek mojej głowy. Pozostając w tym przepływie, mam poczucie pełnej akceptacji, pełnego bezpieczeństwa i pełnego poczucia odprężenia. Moje ciało i umysł właśnie teraz mają pełną możliwość regeneracji. I wizualizuj teraz przez chwilę ten przepływ energii wzdłuż Twojego kręgosłupa, a po, aż po czubek głowy. I wizualizuj tą krążącą energię, która regeneruje Twoje ciało. Poczuj to każdą tkanką. Poczuj tą energię w swoich żyłach. Poczuj, jak płynie razem z krwią i zasila całe Twoje wnętrze. Zobacz to i poczuj to.
I właśnie teraz, gdy zupełna regeneracja Twojego ciała zakończyła się, w Twoim ciele pojawiła się lekkość i świeżość. A gdy policzę od dziesięciu do jednego, wrócisz do pełnej świadomości, a Ty będziesz czuć się tak odprężony i tak zrelaksowany, jak zaraz po przebudzeniu w letni poranek. Dziesięć razy więcej odprężenia, dziewięć razy więcej spokoju, osiem razy więcej lekkości, siedem razy więcej relaksu, sześć razy więcej uśmiechu, pięć razy więcej pogody ducha, cztery razy mniej zmęczenia, trzy, dwa, a gdy powiem za chwilę jeden, poczujesz to odprężenie, spokój, lekkość, relaks, pogodę ducha i uśmiechniesz się do siebie, będąc w pełni wypoczęty i zrelaksowany. I jeden, otwierasz oczy, jesteś tu i teraz, w pełni odprężony, przepełnia cię spokój, lekkość i pogoda ducha. Jesteś w pełni wypoczęty i zrelaksowany. I niby jesteś w tym samym miejscu, a jednak wszystko jest inaczej, bo twoje postrzeganie siebie się zmieniło, a dzięki temu i świat się wokół ciebie zmienia.